Silverstone miał być dla Mercedesa taką ostatnią szansą, żeby zatrzymać te pędzące byki, żeby odwrócić losy tegorocznej rywalizacji i po prostu wrócić do gry. Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się dzisiaj na torze, lepszego scenariusza ekipa z Brackley nie mogła sobie wyobrazić. Natomiast nikt takiego scenariusza z pewnością by nie napisał. Fantastyczna jazda Lewisa Hamiltona, podszyta też sporą dawką kontrowersji. Właśnie o tym porozmawiamy sobie już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 18 lipca, Daniel Biały, Echa Padoku. Nie było specjalnych grafik, nie było udziwnień, wieńców, plakietek. Emocje dzisiaj stały naprawdę na najwyższym poziomie. Zanim przejdę do tej kolizji Lewisa Hamiltona i Maxa Verstappena, która z pewnością była dzisiejszym takim punktem wrzenia, cała uwaga była na tym skupiona, muszę zwrócić uwagę na inną, bardzo ważną rzecz, której na ten moment nie rozumiem. W jaki sposób Ferrari w tak krótkim czasie uporało się z problemami, które miało z oponami. To były ogromne problemy, to były problemy, które sprawiały, że te opony w obu samochodach Ferrari po prostu się topiły. Kierowcy tracili pozycję jedna po drugiej. Dzisiaj Charles Leclerc praktycznie przez cały dystans wyścigu prowadził i dopiero w końcówce dopadł go Lewis Hamilton. Również wysoko był dzisiaj Carlos Sainz. To jest coś, czego nie można lekceważyć. Jeżeli ten postęp Ferrari jest prawdziwy, jeżeli ten postęp to jest wynik pracy włoskich inżynierów, to czapka z głowy, bo takie rzeczy w tak krótkim czasie w Formule 1 raczej się nie dzieją. A teraz przechodzę do tej sytuacji walki o mistrzostwo. Lewis Hamilton miał dzisiaj masę szczęścia, to trzeba podkreślić, ale pokazał też fantastyczne tempo. Jedynym kierowcą, który byłby go w stanie realnie zatrzymać, był Max Verstappen, ale to zagrożenie zostało zneutralizowane już na początku wyścigu. I teraz kwestia tego kontaktu. On wisiał w powietrzu od bardzo długiego czasu. Musimy cofnąć się o wiele miesięcy do poprzedniego sezonu, do sezonu, kiedy Max Verstappen nie walczył o mistrzostwo, kiedy Lewis Hamilton tak bardzo strategicznie odpuszczał w tej bezpośredniej rywalizacji. Max zawsze zszedł po wszystko i to on był tym kierowcą, który zmuszał innych do tego, żeby ściągnęli nogę z pedału gazu. Dzisiaj Lewis Hamilton tej nogi nie ściągnął, choć Max Verstappen już walczy o tytuł, już jest w tej pozycji, żeby walczyć o tytuł. Swojego podejścia do ścigania nie zmienił, natomiast to podejście najwyraźniej zmienił Lewis Hamilton. Nadzieje i oczekiwania Mercedesa przed Silverstone były ogromne, a Lewis wiedział, że największą szansą na to, żeby odwrócić losy tej rywalizacji, będzie właśnie start i te pierwsze okrążenia. To też wynikało ze specyfiki obu samochodów. Lewis wiedział, że na prostej to jest miejsce, gdzie może dopaść Maxa Verstappena. Przy tak wyrównanych możliwościach obu samochodów ta pozycja na torze może dać mu komfortowe prowadzenie, może mu pozwolić na to, żeby dość łatwo wygrać ten wyścig.
Domowa ziemia sprzyjała dzisiaj Lewisowi Hamiltonowi, to trzeba powiedzieć otwarcie, bo ta kolizja mogła skończyć się bardzo różnie. Skończyła się uszkodzeniem felgi, potem przyszła ta czerwona flaga, która pozwoliła na wymianę wszystkich czterech kół w samochodzie. Problem po prostu zniknął. Pomógł Valtteri Bottas, pomógł cały zespół. Pomogły też w pewnym sensie problemy w samochodzie Charlesa Leclerca, bo ta niepewność Ferrari na pewno jakoś wpływała. Te małe momenty, kiedy Leclerc tracił tempo, to były te sekundy, które na końcu dodane mogły zrobić różnicę. To wszystko złożyło się na zwycięstwo Lewisa Hamiltona, bardzo kontrowersyjne, choć Lewis mówi, że to, w jaki sposób je odniósł, to, że doszło do kontaktu z rywalem, z którym walczy o tytuł mistrzowski, nie odbiera nic jego fantastycznej jeździe i trzeba się z tym zgodzić. No to jednak Christian Horner bardzo mocno odniósł się do tej całej sytuacji, która dzisiaj miała miejsce. Powiedział, że to było zwycięstwo puste, totalnie bez wartości. Szef Red Bulla, co zrozumiałe, był dzisiaj wściekły. W tym wywiadzie powyścigowym nigdy nie widziałem Christiana Hornera tak powstrzymującego się, tak powściągliwego, tak spiętego. Cedził przez zęby bardzo cierpkie słowa, rzucił w jednym z tych wywiadów, że ma nadzieję, że Lewis Hamilton jest z siebie dumny, że wysłał swojego rywala, z którym walczy o tytuł mistrzowski, do szpitala. Padło wiele cierpkich słów również pod kątem sędziów wyścigowych, którzy tą sytuację ocenili tylko według Christiana Hornera na 10 sekund. To jego zdaniem nie była żadna kara, jeżeli weźmiemy pod uwagę tą całą sytuację. Jeszcze dalej w swojej ocenie tej sytuacji poszedł Helmut Marko, który powiedział, że ten regulamin sportowy nie przewiduje dobrej kary, adekwatnej kary do tego, co się wydarzyło. On sugeruje, że Lewis Hamilton powinien otrzymać jakieś wykluczenie czy zakaz rywalizacji w kolejnym wyścigu. No chyba zgodzicie się ze mną, że ta dzisiejsza ocena doktora Helmuta Marko jest lekkim odlotem, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że wielu byłych i obecnych kierowców zgadza się po części z oceną Christiana Hornera. Oni sugerują, że Lewis Hamilton, kierowca tak doświadczony, kierowca, który ma wiele atutów, nie powinien szukać swojej szansy w tym zakręcie, w tym konkretnym miejscu. Przychylają się trochę do tego stwierdzenia Christiana Hornera, że była to próba desperacka. Tak rywalizować na tym poziomie kierowcy nie powinni. Ta sytuacja mogła pójść albo w kierunku incydentu wyścigowego, a jeżeli nie, to właśnie w kierunku kary dla Lewisa Hamiltona. Co na to wszystko Toto Wolff, szef Mercedesa, chciałby popchnąć to wszystko w taki neutralny grunt. On sugeruje, że do tanka trzeba dwojga, że tu dwójka przyczyniła się do tego, co się wydarzyło na torze. Rzeczywiście Max też mógł zostawić więcej miejsca, ale on ciągle chce utrzymać tą odznakę szeryfa, że on tu jest najważniejszy. Jeżeli ktoś odpuszcza, to na pewno nie będzie samochód z jego numerem, samochód Red Bulla. Wolff próbował również odnieść się do zasad, które zostały spisane, do jakichś regulacji, które przesłał w trakcie wyścigu na skrzynkę mailową Michaela Masiego, ale Masi kompletnie nie był zainteresowany lekturą tych wytycznych przepisów. Natomiast kiedy Jenson Button po wyścigu zaczął przepytywać Toto Wolffa o to, co się w tych przepisach znalazło, w tych wytycznych, Toto Wolff się nieco z tego wycofał, powiedział: ja jestem tylko teoretykiem, to wy kierowcy lepiej wiecie, jak to wszystko interpretować. No i właśnie, kierowcy, co na to kierowcy? No, opinii Maxa Verstappena na temat tego, co się wydarzyło, na razie przynajmniej nie poznamy. Max Verstappen został przetransportowany do szpitala. Sytuacja jest nieco uspokajana, bo mówi się o tym, że to są standardowe testy. Z drugiej strony wypowiedź Christiana Hornera i doktora Jana Robertsa sugeruje, że były jakieś wątpliwości co do stanu świadomości, co do głowy Maxa Verstappena, czy nie doszło tam do jakiegoś wstrząśnienia. Miejmy nadzieję, że wszystko skończy się na siniakach, otarciach i Max szybko wróci do rywalizacji, ale jest pewien mały znak zapytania. 51G to było mocne uderzenie boczne. Tutaj naprawdę wiele zagrożeń czai się na kierowcę, czasami w mniejszych wartościach tego przeciążenia, kiedy dochodzi do wypadków, są większe problemy ze zdrowiem kierowców, ale miejmy nadzieję, że w przypadku Maxa Verstappena skończy się to, tak jak powiedziałem, na takich delikatnych, drobnych rzeczach. Max szybko wróci do rywalizacji, bo chcemy go w tej rywalizacji, bo ona jeszcze bardziej nabiera rumieńców. A co na to Lewis Hamilton? Lewis Hamilton, podobnie jak Toto, uważa, że to dwójka kierowców przyczyniła się do tej sytuacji, choć Lewis bardzo pokornie przyjął tą karę. On mówi, biorę to na siebie. W samochodzie też zachował spokój. On mówił, że był wściekły po tym, co się wydarzyło i dopytywany przez jedną z reporterek o powód tej wściekłości powiedział, ta agresja Maxa Verstappena w jego jeździe jest zwyczajnie niepotrzebna, nawet na prostej. Zderzyliśmy się kołami, co dobrze wyglądało w telewizji, ale jest zupełnie niepotrzebne. Lewis Hamilton, co do tego nie mam żadnych wątpliwości i myślę, że nikt z Was też nie powinien mieć. Nie zaplanował tego, to nie było świadome działanie. Lewis wielokrotnie odpuszczał, w końcu uznał, że musi okazać się też mężczyzną na torze, musi pokazać Maxowi Verstappenowi, kto tu rządził, nie odpuścił, doszło do kolizji. Takiej kolizji nie da się zaplanować, nie da się tego zaprojektować. Lewis Hamilton równie dobrze mógł się po prostu eliminować z tej rywalizacji, podobnie jak miało to miejsce w przypadku tej słynnej już kolizji z Nico Rosbergiem, więc to było w pewnym sensie może nie dziełem przypadku, ale to był wynik sytuacji, w której żaden z kierowców nie chciał temu drugiemu tak psychologicznie dać do zrozumienia, że on tu rządzi, że on będzie w tej rywalizacji rozdawał karty. Lewis był zaskoczony, kiedy usłyszał, że Max jest w szpitalu, bo nikt tej informacji najwyraźniej mu nie przekazał. Ale niezależnie od tego, co się działo na torze, niezależnie od tego, jakie były powody tej kolizji, a tak jak powiedziałem, no obaj nie chcieli po prostu ustąpić, oddać tego zakrętu. Każdy z nich uznał, że jest w pozycji, która daje mu możliwość przyznania sobie prawa do tego zakrętu, choć Lewis Hamilton, na co zwraca uwagę wielokrotnie Jenson Button, był daleko od tego szczytu zakrętu. Gdyby znalazł się w szczycie, pewnie kolizji w ogóle by nie było, gdyby odpuścił, pewnie też nie. Więc tutaj wina bardziej idzie w kierunku Lewisa Hamiltona i mówią o tym brytyjscy kierowcy i brytyjscy komentatorzy niż w kierunku Maxa Verstappena. Od incydentu w kierunku Lewisa innej możliwości tutaj nie ma, ale Lewis już po wyścigu, kiedy usłyszał, co się wydarzyło, kiedy pewnie trochę ochłonął, przemyślał, wysłał bardzo mocny komunikat, adresat jest znany. Powiedział, tak między wierszami właśnie we wspomnianym wywiadzie: nie cofnę się, nie odpuszczę przed nikim. I teraz jak interpretować tę wypowiedź Lewisa Hamiltona, bo z jednej strony rywal w szpitalu, z drugiej strony nic wielkiego się nie wydarzyło i Lewis mówi takie słowa, to się musiało wydarzyć. Taka jest moja ocena tej sytuacji. Lewis Hamilton, biorąc pod uwagę, jak są blisko, jak blisko są samochody, jak zacięta jest tegoroczna rywalizacja, nie mógł dłużej być tym kierowcą, który odpuszcza. On musiał wysłać jasny sygnał do Maxa Verstappena. Tak jak powiedziałem, powtórzę to jeszcze raz, nieświadomie, w tym sensie, że nie projektował, nie próbował rozegrać tego w ten sposób, tak się wydarzyło, ale to już za nami. No i teraz sposób, w jaki kierowca to ogra. Lewis moim zdaniem ograł to bardzo dobrze w kontekście tego, jak będzie postrzegany. I tutaj podeprę się jeszcze słowami Damona Hilla, który też to wszystko komentował po wyścigu. On powiedział, teraz obaj są siebie świadomi. Obaj wiedzą, że żaden z nich nie odpuści. Zapowiada nam się fantastyczny sezon. Max wraca, Lewis będzie wiedział, że tym razem on <laughs> jest górą i tym razem nie odpuszczając otrzymał tą najbardziej słodką nagrodę, jaka może być. Ta rywalizacja może nam przynieść jeszcze więcej kontrowersji, jeszcze więcej tego typu sytuacji, chyba że Max spuści nieco z tonu, chyba że Max stanie się tym szachistą, takim jak był jeszcze niedawno Lewis Hamilton. Duży udział w tym, co się wydarzyło, miał Valtteri Bottas. Valtteri Bottas, który z jednej strony robi sobie przysługi, czy robi przysługi Mercedesowi, może sobie robić drogę do kolejnego kontraktu, choć mam pewne wątpliwości, ale sam w sobie nie prezentuje takiego poziomu, jakiego pewnie wymagałby od niego Mercedes. Dwukrotnie zaspał przy starcie i przy restarcie, oddał pozycję nieco słabszym rywalom, potem musiał tą pozycję oddać również Lewisowi Hamiltonowi. To on mógł być zwycięzcą dzisiejszego wyścigu, to on powinien być daleko z przodu, nie byłoby wtedy żadnych dyskusji, że ma przepuścić Lewisa, bo dystans byłby kilkunastosekundowy. Bottas, mimo że wysoko, mimo że częściowo zadowolony, to jest jednym z przegranych tego weekendu wyścigowego, czy tego wyścigu, bo on mógł tutaj rozdawać karty. No i ta sytuacja na końcu, kiedy Valtteri Bottas asystował Lewisowi Hamiltonowi, kiedy ten ustawiał swój samochód na tym pierwszym polu startowym, pokazał mu ręką, gdzie się ma zatrzymać, czy w którym momencie, jest chyba takim najlepszym podsumowaniem tego, jaką rolę w tym zespole pełni Valtteri Bottas. Szkoda, bo myślałem, że Valtteri Bottas podniesie poziom swojej gry i że będzie prawdziwym rywalem dla Lewisa Hamiltona, co jeszcze bardziej rozświetli nam ten sezon. Mówiąc o Bottasie, wspomnę jeszcze o tym drugim Pomocniku, o Sergio Perezie. Sergio Perez również wczoraj sobie mocno rzucił kłody pod nogi, dzisiaj próbował gonić, no i w końcówce wystarczyło to nie na wywalczenie jednego punktu, to też ciekawe. Perez jechał na 10. pozycji, Red Bull ściągnął go tylko po to, żeby dać mu nowe opony i żeby spróbował, a w zasadzie odebrał to najszybsze okrążenie Lewisowi Hamiltonowi, więc tutaj zagrano ten jeden punkt. Zastrzyk punktowy, z jakim Red Bull wyjeżdża z tego weekendu wyścigowego, to jest z tego co kojarzę tylko 3 punkty, duża ilość punktów po stronie Mercedesa. To wszystko wraca. Silverstone rzeczywiście okazało się dla Mercedesa szansą na odbicie się, ale droga do końca tego sezonu jeszcze daleka, droga do tytułu i z jednej, i z drugiej strony jeszcze dość kręta. A to wszystko, co się dzisiaj wydarzyło, jeszcze bardziej nakręci nam ten sezon i ta bezpośrednia rywalizacja tych dwóch już wielkich kierowców może wejść na zupełnie nowy poziom. Tyle na dzisiaj. Nie chcę przedłużać tego kolejnych kierowców i kolejne zespoły. Tym zajmiemy się jutro. Dzisiaj dostaliśmy potężną porcję emocji, dużo kontrowersji. Będzie na pewno głośno jeszcze w trakcie tego tygodnia, który przed nami. Najważniejsze jest to, żeby Max szybko wrócił bez żadnych problemów, bo to gwarantuje nam kolejne emocje w kolejnych wyścigach. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia.